Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Brak zmiany na lepsze? Wiesz już, czym jest narcyz. Może niedawno zakończyłeś taki związek, albo narcyz cię porzucił, albo poszukujesz informacji, czy masz do czynienia z narcyzem. Niezależnie od etapu, na którym jesteś, będąc w związku z narcyzem, nic nie zmienia się na lepsze. Dlaczego mijają miesiące, lata i nie zauważasz żadnej poprawy? Natomiast jest nawet coraz gorzej. To dlatego, że wraz ze stażem związku, wraz z wiekiem narcyz staje się coraz gorszy. Jego zaburzenie postępuje w złym kierunku, po równi pochyłej. Jeśli tak też określasz swój związek jako równię pochyłą, to poważny sygnał ostrzegawczy, którego nie możesz ignorować. Narcyz wraz z wiekiem doskonali swój warsztat manipulacji. Jego podstęp, jego sztuczki, jego gierki są jeszcze bardziej wyrafinowane. Tkwisz w coraz to większym chaosie, w coraz to gęstszej mgle narcystycznej. Z tego miejsca nie widać wyraźnie. Nie widzisz trzeźwo rzeczy takimi, jakimi są. To zwyczajnie niemożliwe, gdy jesteśmy jeszcze w takim związku. Przebudzenie, jasność umysłu przychodzi najczęściej dopiero potem, gdy jest już po wszystkim, gdy maski opadły, gdy kurtyna opadła i narcyz zakończył już grać rolę w twoim filmie. Związek z narcyzem to coś, czego nie da się opisać słowami innej osobie, która tego nie przeżyła. Nie rozumie i nie zrozumie nawet gdy będziesz opisywać jak najlepiej. To po prostu doświadczenie jak żadne inne i nie mając takiego, nikt nie jest nas w stanie należycie zrozumieć. W związku z narcyzem nic nie zmienia się na lepsze, ponieważ narcyz, gdy kończy lovebombing, przestaje już z siebie dawać cokolwiek. Chociaż cokolwiek to jeszcze czasem dostaniesz, ale niewiele, tylko tyle, byś dalej pozostał w związku. Dostaniesz wody niezbędnej do przeżycia, ale nie ze szklanki, tylko z kroplomierza. Tak właśnie narcyz dawkuje, tak utrzymuje cię w związku, dając ci minimum wszystkiego, czego potrzebujesz, a czasem nawet minimum nie dostaniesz. Starasz się jak najlepiej, dajesz z siebie dużo za dużo, więcej nic nie możesz. Przedkładasz interesy narcyza ponad własne.
Jest dla ciebie priorytetem, ale ty nie jesteś i nigdy nie byłeś priorytetem dla narcyza. Być może zgadzałeś się na wszystko, zabrakło ci asertywności, umiejętności mówienia nie, stop, dość, nigdy więcej. Dawałeś kolejne szanse, bo kochałeś tą osobę, którą okazał się być narcyz. Kochałeś osobę, która nie istnieje. Pokochałeś iluzję. Narcyz to wszystko udawał. Jest kimś zupełnie innym. Kimś, komu normalnie nie poświęciłbyś minuty uwagi, gdybyś tylko wiedział, jaki jest naprawdę. Teraz potrzebujesz wiele czasu, by sobie uzmysłowić, przetworzyć to, co cię spotkało. To setki, tysiące godzin pracy nad sobą. Już jesteś na dobrej drodze. Idziesz we właściwym kierunku i nie zatrzymuj się, nie patrz do tyłu. Narcyz czasem jeszcze może chcieć, byś zawrócił, byś znowu się zgubił w jego mgle. Narcyz nie chce, byś dostrzegał to, jakim jest naprawdę. Ile razy rozmawiałeś z narcyzem na różne tematy i nic się nie zmieniało. Narcyz nie zauważał cię, nie słuchał, nie spełniał twoich próśb, oczekiwań i potrzeb. Wykonywałeś wszelkie obowiązki, nawet za narcyza, i co dostałeś w zamian? Czy usłyszałeś dziękuję? Czy może powinieneś zrobić jeszcze więcej bez podziękowań? Związek z narcyzem nie polepsza się, ponieważ słyszysz tylko obietnice, które nigdy się nie spełniają. Narcyz karmi cię kłamstwami, karmi cię słodkimi słówkami, mówi ci to, co dokładnie chcesz usłyszeć. Narcyz chce, byś jak najdłużej był ogłupiony tym wszystkim, co robi, byś jak najdłużej mu służył, byś był jego źródłem zasilania, z którego może czerpać nieustannie wszelkie zasoby, czy to energetyczne, finansowe, czy jakiekolwiek inne, czy to dach nad głową, sprzątanie, pranie, gotowanie, seks, cokolwiek. Narcyza interesuje tylko to, jak polepszasz jego jakość życia. Interesuje go tylko to, co masz mu do zaoferowania. Nie jako człowiek. Liczą się usługi, liczy się to, co dla niego robisz, a nie kim jesteś. Możesz być w każdej chwili zastąpiony przez inną osobę, która będzie wykonywać to samo, czy nawet więcej. Jesteś zbędny, nie jesteś wyjątkowy. Tak właśnie uważa narcyz.
Myślałeś, że jesteś w zdrowym, stabilnym, normalnym związku. Do czasu, aż nie zaczęło być tak źle, że zacząłeś szukać, co jest grane, bo nie dało się już dłużej wytrzymać, albo nie dało się już tego dłużej ukrywać, po prostu miałeś dość. Wiedziałeś, że z tą osobą jest coś nie tak, że miała trudne dzieciństwo, kiepskie relacje, może brak czy niewielu przyjaciół, problemy z używkami, z uzależnieniami, z pieniędzmi, z poprzednimi partnerami. Można by jeszcze długo wymieniać, lecz to właśnie składa się na to jedno słowo, którego cały czas ci brakowało. Sądziłeś, że to trudny charakter. Każdy ma jakiś problem, ale przecież można je zrozumieć, przegadać, poprawić się i tak błądziłeś cały czas w narcystycznej mgle, aż w końcu natknąłeś się na przyczynę tych wszystkich problemów. Przyczynę, która nie może ulec zmianie, nie może ulec poprawie. Opcje zawsze są tylko dwie. Albo dowiadujesz się w trakcie związku, co jest grane i ciężko ci opuścić narcyza, ale w końcu to robisz. Lub też narcyz cię zdradza, zostawia i dopiero wtedy szukasz odpowiedzi, bo jesteś pozostawiony z milionami różnych pytań, które ciągle się pojawiają i nie możesz odpocząć nawet minuty. Im więcej czasu byłeś z narcyzem, tym gorzej, tym trudniej miałeś. Nie mogłeś o tym wiedzieć, ale teraz już wiesz, teraz już możesz sobie odpowiedzieć na wszystkie pytania tylko jednym słowem, które wszystko wyjaśnia. Słowem narcyz. Przetrwałeś gaslighting, karanie ciszą, kampanię oczerniania, triangulację, zdrady, kłótnie, zniknięcia, przemoc psychiczną, emocjonalną, finansową, a może nawet fizyczną. Twoje zdrowie, twoja kondycja, energia, siła witalna, życiowa podupadła znacząco. Pojawiło się wiele problemów, zupełnie znikąd mogłoby się wydawać, ale tak właśnie dzieje się, gdy przebywasz długotrwale w toksycznym środowisku, pod jednym dachem z narcyzem. Zostałeś odizolowany, może nawet rzuciłeś czy straciłeś pracę, poświęcałeś się dla domu, dla narcyza. Zostałeś zupełnie sam z problemami, których wcześniej nie miałeś. Narcyz chciał cię zniszczyć, chciał ci zaszkodzić tak, żebyś nigdy nie powstał z tego błota, w które cię wdeptał.
Nie pamiętasz już za bardzo, kim jesteś. Dzieje się tak, ponieważ przebywając z narcyzem, stajemy się kimś innym, stajemy się kimś gorszym, zatracamy naszą własną, naszą dawną tożsamość. Dla narcyza jesteś jedynie przedłużeniem jego ręki, jesteś jego trzecią ręką, która odwala za niego całą brudną robotę. Narcyz doskonale wie, co robi. Jeśli chcesz go usprawiedliwiać, to śmiało, ale wtedy skończysz raz jeszcze w najgorszym możliwym miejscu, razem z nim. Dla narcyza nie ma żadnego usprawiedliwienia. Narcyz udaje kogoś, kim nie jest, udaje miłego, po to, by zdobyć, by wydobyć od ciebie to, co chce. Wszyscy uważają go za takiego, jaki był na początku waszej znajomości, ale za zamkniętymi drzwiami wiesz, jaki jest naprawdę. W związku z narcyzem nic się nie zmienia na lepsze, ponieważ narcyz się nigdy nie zmienia na lepsze. Narcyz chciał cię zniszczyć, chciał zniszczyć wasz związek. Narcyz dokonuje samozniszczenia, dokonuje sabotażu. Każdy związek z nim jest prędzej czy później skazany na porażkę. Dopóki nie wiesz, że starasz się jak najlepiej dla kogoś, kto chce dla ciebie jak najgorzej, to jest to sytuacja bez wyjścia. Wyjście przychodzi wraz z odkryciem, że to narcyz. To zmienia twój cały światopogląd, lecz nie od razu, bo wykracza to przez wiele czasu poza nasze pojmowanie, poza naszą percepcję, że coś takiego jest możliwe i przydarzyło się właśnie tobie. Narcyz uważa, że jest niczym faraon, który ma wielu niewolników, którzy żyją tylko po to, by mu służyć. To nieważne, że zachorujesz, że umrzesz. Ważne, że narcyz będzie miał po tobie jakieś trofeum czy piramidę. Dla narcyza twoje życie się nie liczy. Nic dla niego nie znaczy. Ile razy mówiłeś sobie, że to ostatni raz i dawałeś potem jeszcze kolejną szansę? Ile już było tych ostatnich razy? Przypomina to niekończącą się opowieść. Opowieść, w której nic się nie polepsza. Czy chciałbyś spróbować po raz kolejny? Czy dasz się zwieść narcyzowi kolejny raz? Ile razy mu uwierzyłeś? Dalej łudzisz się, że coś się zmieni? Czy to, co ci naopowiadał narcyz, spełniło się w rzeczywistości? Czy to były obiecanki i głupiemu radość? Kolejne jego obietnice wywołują u ciebie radość, ale nie bądź głupi, wiesz już, że masz do czynienia z narcyzem i nie możesz wierzyć w jego obietnice, w obietnice bez pokrycia.
Gdy tylko powiedziałeś narcyzowi, że go kochasz, to on już wiedział, że obrałeś kurs na autodestrukcję, a on na tym skorzysta. Narcyz bierze od ciebie kolejne usługi, kolejne produkty, a ty mu je zapisujesz na zeszyt. Kiedyś ma ci zapłacić, ma ci oddać, nawet z odsetkami. Rzecz w tym, że narcyz znika, a tobie zostaje tylko cały zapisany zeszyt. I co mu zrobisz? Co zrobisz z tym zeszytem? Kupisz drugi, by znów zapełniać go latami, by dopisywać odsetki? Czasem dostrzegasz swoją głupotę, swoją naiwność, masz poczucie winy, ale to nie głupota, to nie naiwność, to zwyczajnie brak wiedzy, brak świadomości o tym, że ktoś taki jak narcyz istnieje i wykorzystuje teraz inną osobę, która przeważnie ma jeszcze trudniej i gorzej niż ty. Narcyz jest oportunistą. Gdy nagle pojawia się nowy cel na horyzoncie, gdy ma więcej do zaoferowania, to narcyz już się zabrał do roboty. Już wyruszył na podbój nowego źródła zasilania. Związek z narcyzem nigdy się nie polepsza, bo narcyz nigdy się nie zmienia. Ty się starasz, a narcyz pracuje przeciwko tobie. Pracuje, żeby ci się nie udało. Myślałeś, że uda ci się wszystko naprawić, ale narcyza nie jest w stanie nikt naprawić. Gdybyś natrafił na normalną osobę, to pracowalibyście nad poprawą. Zauważałbyś zmiany na korzyść. Widziałbyś, że partner też się stara. Kiedy ostatnio narcyz się tobą interesował? Kiedy spytał, jak się czujesz? Na co masz ochotę? Jak spędzimy dzień? Z narcyzem nic nie zmienia się na lepsze, bo narcyz uważa, że jest idealny, że jest perfekcyjny. Jak śmiesz żądać poprawy od ideału? Jest jedna rzecz gorsza od zmiany i jest nią status quo. John le Carré. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.